Są to zajęcia, które z jednej strony pozwolą nam nabyć umiejętności radzenia sobie ze stresem troszkę szerzej niż zgodnie z nazwą, czyli w sytuacji zagrożenia, bo na szczęście nie żyjemy w takich realiach, że za każdym krokiem czyha bandyta, złoczyńca gotowy nas zaatakować. Oczywiście nasze zajęcia służą temu, no bo to zajęcia sztuk walki, zajęcia samoobrony służą temu, żeby radzić sobie w sytuacji jakiegoś nagłego ataku, zagrożenia i tak dalej. Natomiast przede wszystkim przeciętna osoba może się tutaj nauczyć radzenia sobie z tym, co niespodziewane, radzenia sobie, gdy pojawi się stres, jakieś zagrożenie, ale też, co ważne, istotne, na tych zajęciach przez trening, przez świadomy trening ruchowy możemy też poprawić swoją sprawność, czucie ciała, świadomość ciała, no i nauczyć się czegoś nowego, co może nie każdy robi na co dzień, bo rosyjskie sztuki walki, którymi się zajmujemy, to temat taki dość nietypowy, nietuzinkowy. No i powiedzieć, że się trenuje samoobronę opartą na rosyjskich sztukach walki. Na te zajęcia na Uniwersytecie Śląskim przychodzą przede wszystkim studenci, choć nie tylko. No, osoby z jednej strony, mamy bardzo przekrojową grupę, dlatego że z jednej strony osoby zainteresowane tym, żeby w sposób ciekawy zaliczyć WF, nauczyć się właśnie rzeczonej samoobrony, poczuć się pewniej, ale też osoby zainteresowane stricte właśnie naszym tematem, czyli właśnie walką wręcz, samoobroną w ujęciu rosyjskich sztuk walki.